Witam, czosnek sobie ładnie rósł, zresztą jeszcze rośnie, ale zaczął pojawiać się na nim problem, mianowicie zaczęły żółknąć mu liście, szczególnie właśnie końcówki liści. Tak to wygląda. I nawet jak na ten czosnek popatrzeć, to ta zieleń jego nie jest wyrazista, tak intensywna jak być powinna. Można powiedzieć, że jest taka lekko przyblaknięta i to wszystko może świadczyć o tym, że tutaj brakuje temu czosnkowi po prostu azotu. I mimo tego, że ta gleba była tutaj, myślę, że dość dobrze przygotowana pod sadzenie tego czosnku na jesień, czyli był tu dany i obornik, i kompost, to wszystko przekopane, jednak właśnie wszystko na to wskazuje, że tego azotu z tego obornika czy z kompostu zaczyna temu czosnkowi tutaj brakować. Spowodowane może być to tym, że ostatnie dni były dość ciepłe i ten czosnek zaczął intensywnie tutaj, dość intensywnie rosnąć, iść w tą masę zieloną. No, czyli wykorzystał te składniki pokarmowe, które były tutaj w glebie zgromadzone, jak i również może być tutaj powód taki, że ta wiosna jest dość obfita w opady, dość często pada, no i właśnie te składniki pokarmowe zawarte w glebie, pochodzące właśnie z obornika czy z kompostu, są z tej gleby przez te opady, przez deszcz niestety wymywane. Właśnie na tych glebach lżejszych, piaszczystych, bardziej przepuszczalnych, właśnie deszcz często te składniki pokarmowe z gleby szybko wymywa. No więc co teraz? Teraz należałoby ten czosnek zasilić właśnie azotem. No więc teraz rośliny należałoby zasilić nawozami azotowymi. Najlepiej gdyby rozpuścić te nawozy we wodzie i poddać od razu pod korzeń, bo rozpuszczone we wodzie i zaraz poddane pod korzeń będą szybko i łatwo przez czosnek właśnie przyswajane, a ja zasilając czosnek korzystam sobie z gnojówki. Tak więc mam tutaj przygotowaną gnojówkę. Gnojówka jest zrobiona z kurzego obornika. Tym obornikiem wypełniłem sobie do połowy, tak mniej więcej do połowy to właśnie wiaderko, zalałem wodą i odstawiłem na około tydzień. No i właśnie po tygodniu teraz tak to wygląda. I na taką konewkę 10-litrową biorę właśnie 1 litr takiej gnojówki. I gdyby ta gnojówka była zrobiona z końskiego czy też bydlęcego obornika, to można wziąć jej więcej na taką 10-litrową konewkę, mianowicie od 1,5 do 2 litrów, a tutaj z tego kurzego obornika jednak tego azotu zawiera trochę więcej.
I tak jak wspomniałem, tą gnojówkę teraz należałoby poddać pod korzeń, żeby zaczęła szybko działać. Ale tutaj pojawia się maleńki problem, mianowicie czosnek jest zaściółkowany. Kiedy ten czosnek nie był zaściółkowany kilka lat temu, to po prostu tutaj między rzędami robiłem sobie rowki i w te rowki wlewałem gnojówkę. I w tej chwili raczej nie uśmiecha mi się, żeby tą słomę, tutaj tą ściółkę wyciągać, później ją z powrotem nakładać. Zresztą ten czosnek już jest dość wysoki i można byłoby tutaj te liście trochę uszkodzić, więc trzeba będzie zastosować tutaj trochę inny sposób. Mianowicie zaraz obok czosnku robię sobie właśnie tym pikownikiem dołki, tak żeby gdzieś też tych korzeni nie uszkodzić. Dołki mniej więcej głębokości 5, 6, 7 cm, bo ten czosnek jest posadzony na głębokość około 10 cm, więc żeby też czasami tych formujących się główek nie uszkodzić. I właśnie w te dołki będę teraz wlewał gnojówkę. No i gnojówka dostarczona bezpośrednio do korzeni czosnku. Kiedy wsiąknie, dołki sobie zasypuję. I takie nawożenie starcza na około miesiąc. I następne nawożenie właśnie gnojówką z obornika, z kurzego obornika zastosuję sobie pod koniec maja. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.